Tuwim słoń Trąbalski. Był sobie słoń wielki jak słoń. Zwał się ten słoń Tomasz Trąbalski. Wszystko, co miał, było jak słoń, lecz straszny był zapominalski. Słoniową miał głowę i nogi słoniowe, i kły z prawdziwej kości słoniowej, i trąbą to wspaniale kręcił. Wszystko słoniowe, oprócz pamięci. Zaprosił kolegów słoni na karmę. Na wpół do czwartej przychodzą, ryczą. Dzień dobry, kolego. Nikt nie odpowiada. Nie ma Trąbalskiego. Zapomniał, wyszedł. Miał przyjść do państwa krokodylów na filiżankę wody z Nilu. Zapomniał, nie przyszedł. Ma on chłopczyka i dziewczynkę, miłego słonika i śliczną słoninkę. Bardzo kocha te swoje słonięta, ale ich imion nie pamięta. Synek nazywa się Biały Ząbek, a ojciec woła Trąbek, Bąbek. Córeczce na imię po prostu Kachna, a ojciec woła Grubachna, Wielgachna. Nawet gdy własne imię wymawia. Gdy się na przykład komuś przedstawia, często się myli Tomasz Trąbalski i mówi: jestem Tobiasz Bimbalski. Żonę ma taką, jakby sześć żon miał. Imię jej Bania, ale zapomniał. No i ta żona kiedyś powiada: idź do doktora, niechaj cię zbada, niech cię wyleczy na stary lat. Więc zaraz poszedł do adwokata, szewca i rejenta. I wszędzie mówi, że nie pamięta. Dobrze wiedziałem, lecz zapomniałem. Może kto sam wie, czego chciałem. Błąka się, kroczy i coraz później, aż do kowala trafił, do kuźni. Ten chciał go podkuć, więc oprzytomniał. Przypomniał sobie to, co zapomniał. Kowal go zbadał, miechem podmuchał, zajrzał do gardła, zajrzał do ucha. Potem opukał młotem kowalskim i mówi: już wiem, panie Trąbalski, co dzień na głowy wody gobełek oraz na trąbie zrobię supełek. I chlust go wodą, sekundę trwało i supeł związał, trąbę wspaniałą. Pędem poleciał Tomasz do domu. Żona w krzyk: co to? Nie mów nikomu, to dla pamięci. O czym? No chciałem, co chciałeś, nie wiem, już zapomniałem.